Przekształć wzór funkcji takiej do postaci kanonicznej. No to do dzieła. Mamy cztery x plus dwa przez trzy x minus jeden równa się trzy x minus jeden, trzy x minus jeden, nawias. Tu robię cztery trzecie. Dlaczego cztery trzecie? Bo cztery trzecie razy trzy x równa się cztery x, czyli mam tutaj. I tak, cztery trzecie razy minus jeden, cztery trzecie razy minus jeden jest cztery trzecie, a ja potrzebuję mieć dwa. W dodatku minus cztery trzecie. Więc tak, minus cztery trzecie plus jak liczba da mi dwa, czyli x równa się dwa minus cztery trzecie plus miało być, równa się sześć trzecich plus cztery trzecie to jest dziesięć trzecich. Czyli mam plus dziesięć trzecich. Dlaczego tu dodałam dziesięć trzecich? Bo to dziesięć trzecich z tym czterema trzecimi ma mi dać dwa. No i to się równa. Czyli mam cztery trzecie x trzy x minus jeden przez trzy x minus jeden i co dalej? Plus dziesięć trzecich przez trzy x minus jeden. No i co my tutaj dalej robimy? To skracamy i otrzymuję cztery trzecie plus dziesięć trzecich przez, i tu muszę wyciągnąć trzy przed nawias. I mam x minus jedna trzecia. To się równa cztery trzecie plus, i teraz tak. Tutaj spójrzcie, co ja mam. Taki mi się zrobił piętrowy. Czyli mam dziesięć trzecich podzielonych na trzy, to się równa dziesięć trzecich podzielone na trzy, czyli dziesięć trzecich razy jedna trzecia to jest dziesięć dziewiątych. Czyli mam plus dziesięć dziewiątych przez x minus jedna trzecia. I to wszystko. I to jest nasza postać kanoniczna. No i zapraszam do uzupełnienia tematu, jeśli się z tym źle czujesz, i na kolejne filmy. Dzięki za Twoją uwagę. Pa, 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 pa.